To zabezpieczenie finansowe jest bardzo ważne, bardzo. Człowiek się inaczej czuje, pewniej po prostu. Jestem ciekawa świata i bardzo lubię zwiedzać różne kraje i różne zwyczaje, różni ludzie, no, krajobrazy, no pięknie. Piękny jest świat, ja bardzo lubię jestem. Włochy to był chyba siedemdziesiąty piąty rok, to już pamiętam. A wcześniej to wydaje mi się, że to właśnie był dawny Leningrad i Moskwa, taka tygodniowa wycieczka. Lecieliśmy samolotem do Leningradu w zimę, to było, pamiętam, w lutym, bo ja gadając za nie mówiłam później. <laughs> To pięknie było słońce, tak jak dzisiaj mróz dwadzieścia stopni. I później jechaliśmy pociągiem, nie pamiętam, to Czerwona Strzała, coś takiego było, do Moskwy. I to chyba była pierwsza taka zagraniczna wycieczka. A później to już poleciało różne. Na ten Izrael czekałam, bo byłam zawsze zaciekawiona, jak to naprawdę wygląda. Jakie wrażenie ja z-, na mnie zrobią, ta Grota Narodzenia, później Via Dolorosa. No naprawdę bardzo mi się podobała, bardzo. Sąsiad tutaj był pierwszy, na pierwszym piętrze mieszka, przyszedł sobie pogadać i akurat y, była ta reklama w telewizji. I on tak mówi, a co ty zamierzasz zrobić z tym mieszkaniem? Nie masz tu żadnej takiej rodziny. No mówi, no co, ze, ze sobą zabierzesz do grobu? No mówi, zobacz na tą reklamę. Ja rzeczywiście popatrzyłam, popatrzyłam raz, drugi, później zadzwoniłam do funduszu, umówiłam się na rozmowę, na jedną, na drugą, no i później się zdecydowałam. Ta reklama zdecydowała i rozmowy tam z panią Dostojewską, że wydawała mi się taka solidna jakaś firma. Miałam koleżankę w takiej sytuacji jak ja, że ona też nie ma rodziny jakiejś takiej najbliższej i ona też mi mówiła o innych biurach, ale to była jakieś mniej znane i ja trochę się obawiałam. Rozmawiałam i w gronie koleżanek, i z siostrą rozmawiałam, także raczej było większość na tak, że dobrze zrobiłam. Jestem w funduszu hipotecznym D O M. Mam rentę hipoteczną, mieszkanie mam zapłacone i oprócz tego dostaję na konto, na konto jakąś tam kwotę, którą ustaliliśmy, tak, bo był rzeczoznawca, który sprawdzał mieszkanie i w zależności od tego było wycenione, ile ja mogę dostać tej renty hipotecznej. I dla mnie się w tej chwili nic nie zmieniło. Mieszkam jak mieszkałam, bo poszłam do spółdzielni spytać się też. No mówi, jest pani na prawach lokatora, nic się dla pani nie zmienia.
To jest dla mnie jedyne wyjście. Jedyne, bo, bo ja w takiej sytuacji to mogę sobie pozwolić, czy jechać na wczasy, odłożyć sobie parę złotych. Czy teraz jak potrzebuję sprzątania w mieszkaniu, bo po złamanej ręce, to też już mam pieniądze, nie myślę, że mi nie starczy. Dla mnie to jest idealne rozwiązanie. No i te spotkania na Czackiego klubowe, bardzo sympatyczne, miła atmosfera, mnóstwo ludzi, bardzo przyjemne. Wszyscy się dobrze bawią. Też mnóstwo starszych osób się bawi, tak jak młodzież. Dlatego mówię, to jest bardzo przyjemne właśnie takie zajęcie i organizowanie tych klubów. To już oszczędności się wyczerpały, a z emerytury to niestety nikt nie będzie jeździł za granicę. Także ta renta na pewno mi pomoże zaoszczędzić te parę złotych <clears throat> i co dwa lata czy ileś tam pojechać na wycieczkę. Poza tym na jakieś wczasy dla seniorów też mogę jechać. To jest firma, którą można spokojnie polecić znajomym.